Cześć, witajcie, witajcie. <clears throat> Mamy sobotę, poranek, dzień pochmurny, <clears throat> trochę słaba pogoda, żeby wyjść na rower, ale można nagrać wideo i w zasadzie to nie planowałam nic dziś nagrywać, ale obejrzałam wczoraj fantastyczne wideo Kasi z Życia pod Palmami na temat ideologii, na temat tego, jak one funkcjonują, jak można je rozpoznać, jakie mają cechy, jak z nich wyjść. Bardzo fajne wideo. I akurat tak się złożyło, że pod moim filmem pojawił się komentarz z plikiem od niejakiej pani Estery W., która napisała: bardzo polecam przeczytać, niestandardowa wiedza. I tutaj pojawił się link do pliku ze strony niejedzenie.info i ściągnęłam ten plik. Jest to książka w formacie PDF i no, jestem przerażona tą książką, ale też nie będę oceniać z góry, może przyjrzyjmy się temu razem i włączamy myślenie, <laughs> oczywiście, tak? Jestem też ciekawa, czy Wy spotkaliście się z tą książką, a może z jego autorem i co o tym sądzicie. Ja nigdy nie słyszałam o tej książce. Nazywa się ta książka Inedia. Styl życia bez jedzenia. Jest napisana przez niejakiego Joachima Verdina. Wygooglowałam sobie tego pana, znalazłam jego wideo na YouTubie. Zresztą jest wiele filmów z nim na YouTubie, także jestem tak na gorąco w tym temacie. Nie przygotowałam się, ale może też chodzi o to, żeby spojrzeć, jakby uzyskać takie pierwsze wrażenie, tak? No dobra. I o co chodzi w tej książce? Ona, co prawda, nie namawia, ale promuje styl życia bez jedzenia. Czyli według tej książki człowiek nie musi jeść w ogóle, nigdy, przez całe życie. I oczywiście cała książka ma wiele rozdziałów, opisuje jakby całą tą filozofię. Chociaż tu jest napisane, że ta książka ma być bez filozofowania, że też przedstawia jakieś naukowe podejście, czy może pseudonaukowe podejście. No ale już nie będę wnikać jakby w to, co ona prezentuje tak naprawdę, ale chciałabym zastanowić się też nad jakby przekazem, który się pojawia nieoficjalnie, czyli jakby to, o czym mówiła Palma i o czym mówimy tutaj.
Dlaczego Inedia? Teraz czytam fragment książki. Przede wszystkim podkreślam, że celem tego rozdziału nie jest zachęta do inedii, lecz tylko obiektywna informacja. Czyli chcą nas poinformować obiektywnie, że jest taka metoda i że możemy z niej korzystać. Czyli jakby tutaj oni biorą odpowiedzialności za to, że nie namawiają nikogo. Okej. Temat dlaczego żyć bez jedzenia nie ma przekonywać o wyższości niejedzenia, tylko informować o aspektach i wpływie jego na jednostki oraz społeczeństwo. Czyli tutaj oczywiście autor nam informuje nas, że nie jest to żadne wywyższanie się, że w zasadzie jest to tylko informacja i informuje to tylko o aspektach takiego stylu życia, czego możemy się spodziewać. Jeżeli czujesz, że inedia nie interesuje Cię, że jedzenie to przyjemność, z której nie masz zamiaru rezygnować, to na pewno ten styl życia nie jest dla Ciebie. I tu możesz zakończyć czytanie. No, ja mogłam zakończyć czytanie, ale nie zrobiłam tego, bo jestem ciekawa, co jest dalej. Natomiast tutaj autor sugeruje, że jedzenie jest przyjemnością, czyli jakby nie mówi, że jedzenie to jest coś, co podtrzymuje procesy biologiczne organizmu i że generalnie jemy, żeby żyć, a nie żeby było nam ciągle przyjemnie. Dobra, to co czujesz jest najważniejsze dla Ciebie, jeżeli postanowiłeś iść świadomie, czyli wybierać swoją drogę rozwoju duchowego. Czyli tutaj autor podkreśla rozwój duchowy, czyli jest to jakaś część rozwoju duchowego. Dlaczego miałbym żyć bez jedzenia, skoro spożywanie jego to taka przyjemność? Zdarza się, że ktoś zadaje mi takie pytanie, mówi autor. Przede wszystkim wiedz, że nie musisz, bo też nikt nie ma zamiaru zachęcać cię albo zmuszać do tego. Jeżeli jednak chcesz wiedzieć, dlaczego niektórzy wybierają życie bez jedzenia, możesz przeczytać poniżej, co najczęściej mówią o tym. No dobra, jestem ciekawa, bardzo nawet. Zapewne każdy niejedzący ma swoją odpowiedź na to pytanie, jednak część z nich powtarza się. Tu wymienionych jest kilka faktów i najczęściej słyszanych odpowiedzi. Przypadki opisów doznań indywidualnych dotyczą tych niejedzących, którzy nie zmuszają ciała do życia bez jedzenia i których ciało właściwie funkcjonuje przy takim stylu życia. Czyli tutaj autor mówi, że kiedy mamy ten styl życia, nie polega on na tym, żeby zmuszać ciało do niejedzenia, tylko chyba, że ciało samo nie chce jeść. Ok. I co? Podrozdział kolejny.
Stan zdrowia. I teraz tutaj autor zaczyna ten rozdział pisząc. Wyobraź sobie swoje ciało działające doskonale, bez najmniejszych niedomagań, żadnego przeziębienia, kataru, kaszlu, bólu, zmęczenia, znużenia itd. Można tu wyliczać wiele niedomagań. Ciało tak zdrowe i czyste, jak u kilkumiesięcznego, całkowicie zdrowego niemowlaka, tylko wiekowo starsze. Czyli autor przedstawia nam wizję idealnego zdrowia. Możemy sobie teraz zadać pytanie, czy takie zdrowie istnieje i czy jest to realistyczne. Kiedy czytasz ten opis, możesz pomyśleć, że przecież czujesz się podobnie i jesteś zupełnie zdrowy. Jeżeli jeszcze nie przeszedłeś pozytywnie doświadczenia z niejedzeniem albo długotrwałym postem, prawdopodobnie nie wiesz, nie czujesz tego, co ja opisuję. Czyli autor sugeruje nam, że dopóki nie spróbujemy niejedzenia, tak naprawdę nie wiemy, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. I nawet jeżeli twierdzimy, że czujemy się fantastycznie, to pewnie tak nie jest w rzeczywistości, że może nam się to wydaje, albo po prostu nie znamy tego lepszego stanu. Tego stanu doskonałego zdrowia i samopoczucia, choćby nie wiem jak dokładnie go opisywać, nie da się wyrazić słowami. Tak dokładnie i dogłębnie, jak można go odczuć doświadczeniem. Czyli tutaj autor sugeruje, że nieważne jakby to opisać, nie jest w stanie przekazać nam tej nirwany, tego uczucia, kiedy tego doświadczasz. Czyli można powiedzieć, że zaczyna namawiać na spróbowanie. No bo jak inaczej masz mieć pojęcie o tym idealnym stanie, skoro wychodzi na to, że musisz spróbować po prostu, tak? Większość ludzi zdrowych nie wie, co to jest doskonały stan zdrowia, bo tego nie doświadczyli. Dopóki nie doświadczysz na sobie, możesz jedynie wyobrażać sobie, że człowiek czuje się lepiej w okresie inedii niż w czasie, kiedy jadł i czuł się doskonale, w cudzysłowie. No dobra. I co dalej? To tutaj, czyli no właśnie, nie będę już dalej czytać, wiem mniej więcej o co chodzi. Kolejny podpunkt. Wolność. Będąc doskonale zdrowym, bez potrzeby jedzenia i picia, jestem wolny od powszechnej wiary w przymus zdobywania, przygotowania i spożywania pokarmu. Znaczy to, że głód, niedożywienie i związane z tym problemy nie dotyczą mnie bez względu na miejsce, w którym żyję. Czyli autor mówi nam, że doskonałe zdrowie i pozbycie się potrzeby jedzenia i picia daje nam wolność. I bez tego nie jesteśmy wolni. Jesteśmy zniewoleni, bo musimy jeść, tak? Czyli tutaj mamy obietnicę wolności. To tak jakbyśmy byli już duchem, jakbyśmy nie mieli ciała i nie mieli potrzeb fizjologicznych. No, na to wychodzi. A czy wtedy też się nie wydala, jak się nie je? Czy te potrzeby fizjologiczne też znikają? No bo jedzenie jest potrzebą fizjologiczną. Zastanawiam się na głos, tak? Nie oceniam na razie.
Okej. Inedyk może wybrać. Nie potrzebuje pożywienia, żeby właściwie funkcjonować, ale może zjeść cokolwiek dla przyjemności, dla towarzystwa lub z innego powodu. Wolność wyboru, której ludzie normalnie jedzący nie mają. Kolejny cytat. O, i następny podpunkt. Oszczędności. Pomyśl, ile czasu, energii i pieniędzy przeciętny człowiek spędza na następujące czynności związane z jedzeniem. Najpierw pracuje jak niewolnik, żeby zarobić pieniądze. I co, wszyscy jesteśmy niewolnikami, bo pracujemy. Dwa, czyli jesteśmy gorsi, skoro jesteśmy niewolnikami, tak? Jak myślicie? Dwa, za te ciężko zarobione pieniądze, ile godzin miesięcznie spędzamy na zakupach żywności? No faktycznie, dramat. Trzy, następnie przygotowujemy posiłki, więc kroimy, obieramy, gotujemy, smażymy i tym podobne. Cztery, potem spożywamy to ze smakiem albo nie i z przekonaniem, że przecież człowiek musi jeść, żeby żyć, że nie ma innej możliwości. Podpunkt piąty. Po zjedzeniu myjemy naczynia, sprzątamy i może już planujemy, co będziemy przygotowywać na następny posiłek. I podpunkt szósty. Z pełnym żołądkiem nie chce się nic robić. No nie wiem, no ja nie mam takich stanów. Jak ja zjem dobry obiad, zdrowy, wysokotłuszczowy teraz, to wręcz mam energię i chęć do działania. Czy do ćwiczeń, czy do życia w ogóle. Tak, tutaj autor twierdzi, że z pełnym żołądkiem nie chce się nic robić, ponieważ ciało ma mniej energii, bo skierowało ją na trawienie. Odbija się to też niekorzystnie na naszym samopoczuciu, czyli stajemy się nieszczęśliwi, kiedy jemy. Tak sugeruje autor. Kilka razy na dobę ciało domaga się, by wydalić to, co zjadło i wypiło, bo inaczej zatrułoby się i przestałoby funkcjonować. Tyle roboty i czasu, tyle pieniędzy po to, żeby to wszystko wydalić. Taka jest logika tego autora. Kiedy ciało nie wytrzymuje kiedy ciało nie wytrzymuje przeciążenia pokarmem i nagromadzonymi truciznami, ludzie oddają czas i pieniądze na lekarza, kupują lekarstwa zamiast wyleczyć ciało postem. No i tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj jeszcze autor oczywiście podkreśla w kolejnym podpunkcie znaczenie ekologii w tym stylu życia, czyli znowu, kiedy przeszedłem na styl życia bez jedzenia, zauważyłem, że ilość moich śmieci zmniejszyła się pięciokrotnie. Te rzeczy, które nadal wyrzucałem, w co najmniej 99% stanowiły surowce do wtórnego użycia, czyli makulatura, złom i plastik. Segregując je i sprzedając, mogę dodatkowo zarobić. Czyli jakby ten pan też jakby lubi być tym niewolnikiem, skoro szuka dodatkowego zarobku. Jakby nie rozumiem logiki. Czyżby aż tyle śmieci tworzonych przez człowieka w gospodarstwie domowym było związanych z żywnością? Okazuje się, że tak to wygląda.
No czyli tutaj stawiamy na ekologię, czyli to, że jemy, jest bardzo nieekologiczne według tego autora. Tutaj dalszy temat, jakaś energia życiowa, twórczość, rozwój duchowy, no są takie tematy, odmłodzenie, o proszę. Jeżeli pominąć umysł, to można powiedzieć, że główną przyczyną biologicznego starzenia się ciała człowieka jest zanieczyszczenie ciała trującymi substancjami i nadmiarem tłuszczu połączone z niskim poziomem energii życiowej. Wielu ludzi prowadzących ten styl życia bez jedzenia albo poszczących wystarczająco długo czuje, jak ich ciało odmładza się. Jest to głównym powodem, dlaczego niektórzy ludzie decydują się na rozpoczęcie tego stylu życia. Czyli tutaj oczywiście mamy obietnicę tego, że będziemy długo młodzi albo wiecznie młodzi, nie wiem, nie jest to napisane, ale że będziemy się odmładzać. Czyli co, znowu slogany typu odmładzanie na surowo, tutaj akurat jest odmładzanie bez jedzenia. <laughs> Czyli chyba może inne kanały powinny wziąć przykład i zamiast odmładzać się na surowo, można odmładzać się energią nie jedząc w ogóle. To jest jeszcze większa oszczędność, słuchajcie. No i co? I to tak wygląda ta książka. No to są kilka podpunktów i myślę, że to wystarczy, tak? Że te kilka rzeczy, które przeczytałam, może też pokazują jakby w jakim kierunku myślowym podąża autor. Jeszcze, no mało tego, ja sobie tego pana sprawdziłam w Google, w internecie i znalazłam jego zdjęcia. Słuchajcie, nie wiem, czy uda mi się tutaj, czy uda mi się zmienić kamerę, ale nie uda mi się, więc zaraz dogram coś. O, proszę bardzo. To jest ten autor, który w swojej książce o niejedzeniu opisuje o właśnie jak można fantastycznie żyć bez jedzenia, że można być odmłodzonym, w doskonałym zdrowiu, szczęśliwym, wolnym, prawdziwie wolnym człowiekiem. Także no nie będę ja oceniała tego pana i jego wyglądu, ponieważ nie znam go, nigdy go nie poznałam. Ja nie wiem, jak on żyje, ja nie wiem, czy on coś je, czy nie je. Nie wiem, czy jest to prawda. Natomiast no, ja osobiście mogę powiedzieć, że osoby, która daje taki przykład, raczej nie przyjęłabym rady takiej osoby, jeżeli chodzi o to, co mam jeść, jak mam żyć i czego się mogę spodziewać, tak, na takiej diecie. Tutaj jeszcze jest jakiś film, nie, to jest ten, gdzie był komentarz. Tu jest film, gdzie ten człowiek jakby prowadzi jakiś wykład, styl życia bez jedzenia 2002. Słuchajcie, 2002, jestem ciekawa, czy coś w ogóle jest nowego. Coś z 2019 może się uda znaleźć, nie wiem. Zobaczmy.
Czy coś jest w ogóle? A to jest, aha, to jest ten pan. Ma kanał na YouTubie. Będę musiała go zobaczyć. 2 lata temu, ostatnie wideo miesiąc temu. I to jest ten pan. I to jest nowe wideo 2016. I to jest ten pan. On jest gdzieś, słuchajcie, w jakiejś Azji. Jestem bardzo ciekawa. Jest w Azji. I ciekawe, czy ten pan od 2005 roku, od kiedy napisał swoją pierwszą książkę, nic nie je, czyli ile to będzie lat? 14 lat. Czy ten człowiek od 14 lat nic nie je? Słuchajcie, nie wiem. Trudno mi to ocenić. Jak wy myślicie? Czy wy w ogóle wiecie, kto to jest? Czy możecie mi też coś powiedzieć od siebie? Bo to jest dla mnie ciekawy temat. Będę go zgłębiać. Ale chciałam to tak nagrać i zobaczyć. Aha, no i tutaj na koniec jeszcze chciałam dodać jedną rzecz do ostatniego widea Keksa. Też wspaniałe wideo na temat tego, jak ideologia wegańska krzywdzi dzieci. Dzieci rodziców wegańskich, czy frutariańskich, czy jakichś na ekstremalnych dietach. I tutaj właśnie jest ten przykład. Ja wysłałam mu to wideo, ale chciałam też powiedzieć trzy słowa od siebie. Słuchajcie, to jest to, co ideologia robi z ludźmi. To jest młoda mama, dziewczyna, chyba w Stanach Zjednoczonych. Ładna, ładna kobieta, ale z tego, jak się wypowiada, w ogóle nie ma to w ogóle sensu, to co ona mówi. Ta kobieta urodziła dziecko, swoje pierwsze dziecko w życiu. Jest weganką i opracowała recepturę mleka zastępczego. Tak? Mleka zastępczego, czyli nie karmi swojego noworodka mlekiem, tylko przygotowuje sama formułę, która opiera się na, uwaga, tak widzicie dobrze, to są jakieś glony morskie, ale nie glony zielone, tylko jakieś sea moss, to jest chyba taki mech morski. I tutaj dziewczyna w internecie znalazła taki obrazek, który pokazuje, jakie wartości ma mech morski i w jakich, jakby co dobrego robi w naszym organizmie. I tutaj widzimy listę benefitów i to wychodzi na to, że jest jakiś superfood, tak? Że to jest coś po prostu mega zdrowego i trzeba to jeść. Więc ona stwierdziła, że zrobi z tego mleko dla swojego dziecka. Więc moczyła te glony, słuchajcie, przez ileś tam godzin. Potem zmiksowała to i zrobiła z tego taki glut.
Potem to kroiła, jeszcze mówiła, że musi to dokładnie wymoczyć i pokroić, bo jest to ciężko strawne, jeżeli się tego nie zrobi. Potem <laughs> zrobiła z tego taki glut w mikserze. I potem na bazie tego glutu tam dodała jakieś ziarna, to są, słuchajcie, chyba nasiona konopi. Zmiksowała to wszystko, zrobiła z tego takie jakby mleko i słuchajcie, tym ona karmi, tutaj pokazane, o, tym ona karmi swoje dziecko. Ja nawet nie chcę sobie wyobrażać, co się może stać, bo przecież to nie jest mleko. To nie jest mleko, to w składzie, no nie to jest, wygląda może jak mleko, ona tam wrzuciła jakieś daktyle, żeby to osłodzić, może smakuje trochę mlecznie, ale no nie wiem, ale to, mnie to przeraża, słuchajcie. To wideo zniknęło z YouTube'a. Kanał tej dziewczyny nazywa się Jenny Set Lola. Byłam na tym kanale, to wideo już zniknęło, nie ma tego wideo. No ale pytanie, co ta kobieta robi w domu za zamkniętymi drzwiami z tym noworodkiem. No, nie wiem nawet, co mam powiedzieć. Ale tak, uważajcie na ideologię, włączamy myślenie, myślimy racjonalnie, słuchamy się ekspertów, lekarzy. Oczywiście nie chcę wchodzić w temat medycyny za bardzo, bo wiem, że lekarze też często popełniają błędy, że medycyna jest nauką niekompletną, że wielu rzeczy nie wiemy, ale na miłość boską, <laughs> no nie można po prostu robić eksperymentów na własnych dzieciach, takich eksperymentów, które zagrażają życiu i zdrowiu młodych ludzi. I tak samo ta książka w PDF-ie, Inedia, niejedzenie, post. Jeżeli taki plik wpadnie w ręce młodej dziewczyny, nastolatki, która być może jest zagubiona, może ma kompleksy, może ma jakieś zaburzenia odżywiania, szuka czegoś, gdzie znajdzie jakieś porady, czy osoby naiwnej, czy osoby, która przechodzi jakieś trudne momenty w życiu, no to może się skończyć tragicznie. To mogą być dramaty. No to, także dyskutujmy na ten temat. Jest to temat ważny, moim zdaniem. Trzeba o tym mówić. Nie demonizuję postu, bo sama poszczę, natomiast mój post trwa kilka godzin, a nie kilka lat. Nie sądzę, żebym taki post przeżyła. Co wy sądzicie? Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia.